A teraz, pany, zobaczymy, jak Tranzol pali z rana. Zobaczcie. Mamy tutaj jeszcze rosę na samochodzie. I co? Zobaczymy, jak on pali. Kontrolki pogasły. Widzicie? Kręci, kręci, kręci i dopiero potem odpala. Czemu tak się dzieje? Ja już wiem. I za chwilę Wam to pokażę. Tak, tak. Od samego początku, jak go kupiłem, to on naprawdę raz odpala z pół obrotu, a raz tak jak dzisiaj kręci i kręci. Jaka jest przyczyna? Do wczoraj jeszcze nie wiedziałem, ale ogarnąłem. Ogarnąłem i teraz muszę się za to zabrać. Także tak, będziemy rozpinać układ paliwowy. A skoro będziemy rozpinać układ paliwowy i będziemy grzebać w układzie paliwowym, to za jednym zamachem założymy sobie nowy filterek. Filterek oczywiście oryginał. Powiem szczerze, znalazłem go za 80 parę złotych na Allegro, gdzie jakiś tam zamiennik MAN, czy tam nawet filtrum potrafił też za takie pieniążki występować, tak? Także skoro mogę mieć oryginał, no to kupuję. Także dzisiaj założymy nowy filtr i pokażę Wam, czemu on tak właśnie pali. Czemu on raz pali od razu z pół obrotu, a raz pali w taki sposób, że kręci i odpalić nie może. A czemu nie może odpalić? Bo po prostu układ jest zapowietrzony. Tak, tak, pany, układ się zapowietrza. I zaraz Wam pokażę gdzie. A tak swoją drogą, zobaczcie, tu jeszcze się cały czas coś dzieje. Jeszcze tutaj bawię się z elektryką, tutaj z przełącznikami, z podświetleniami. Tam w międzyczasie się pod tą płytą szlifuję ramę, maluję, także na okrągło się coś dzieje. Mamy już taką datę, taką godzinę i widzicie jeszcze wilgoć z rana, także coraz gorzej się pracuje. Coraz mniej czasu mamy, a ja muszę zdążyć przed jesienią. Bo tak jak wcześniej wspomniałem, jesienią i zimą to ja tu grzebać nie mam zamiaru. Ja chcę tylko wsiąść i jechać. Dobra, otwieramy maskę i pokażę Wam, o co tutaj chodzi. No i jesteśmy. Teraz będę chwilę cicho i może to usłyszycie. No patrzcie, jak na złość.
Teraz tego nie słychać. Ale o co chodzi? Zobaczcie. Mamy tutaj te plastikowe rurki. Są to nic innego jak tylko powroty z wtrysków. I tutaj w tym miejscu jest powrót z pompy. Tak. I co się dzieje? Ten przewód tutaj, tam na dole, idzie do pompy i na tym złączu z pompą, jak go tak ruszamy, on popuszcza. Cały czas myślałem, że ten silnik tutaj z przodu jest zażygany przez to, że jest uszczelka pod pokrywą już walnięta, jest do wymiany, ale nie. Tutaj, bynajmniej z przodu, ten przód tego silnika jest taki ożygany, ponieważ to połączenie między tym przewodem a pompą jest nieszczelne. Przez to silnik czasami odpala za pierwszym, a czasami kręci i kręci, po prostu tutaj to wszystko się zapowietrza. Czasami jak to właśnie zgaszę go, szybko podejdę, jak ruszam tym wężami, to normalnie słychać, jak tutaj syczy. To jest jedno miejsce. I kolejne miejsce, gdzie może się coś dziać. Zobaczcie tutaj. Widzicie te przewody? Może i tutaj nic nie leci. Może nic się nie poci. Ale może też się tutaj zapowietrzać. Ktoś tutaj już te oryginalne połączenia przerobił na węże. No i wygląda to jak wygląda. Także dzisiaj wymienimy te wszystkie wężyki. Przynajmniej te końcówki tutaj. Założymy nowy filtr. Z tym filtrem to też miałem przeboje. Wrzucę wam tutaj filmik. Zachciało mi się spuścić wodę z filtra, bo mamy tutaj taki jakiś kapselek. O, tu go widzicie. Zachciało mi się spuścić z niego wodę. Wody nie było i tylko narobiłem sobie problemów. 2 godziny kombinowania, odpowietrzania, żeby tutaj dojść z tym do ładu, żeby on odpalał. Tak, tak, nadgorliwość gorsza od faszyzmu. Dobra, to teraz macie filmik. Chciało mi się zobaczyć, czy mam wodę w paliwie, tak? Podłożyłem sobie pojemniczek, odkręciłem ten koreczek, co jest z dołu pod filtrem. Coś zaczęło syczeć. Nic nie wyleciało, zakręciłem z powrotem. Wtedy poszedłem odpalić tranzola. Na odpalonym silniku odkręciłem ten koreczek, także w końcu coś mi tu wyleciało z jakimś syfem. No i co? Zdech. Tak jak zdech, tak teraz już odpalić nie chcę. Zapowietrzyłem skubańca. Tak pany, tak to jest. Nadgorliwość gorsza od faszyzmu. I teraz kurde kombinuj, odpowietrzaj. Tak, tak. A teraz zobaczcie.
Te wszystkie przewody, tak? Posprawdzałem sobie, gdzie co biegnie i tak. Mamy tutaj ten z tyłu, ten cieńszy to jest powrót z wtrysków i z pompy. Tutaj ten gruby to jest ten zasilający właśnie listwę wtryskową. Tutaj ten gruby to jest zasilanie ze zbiornika, a ten cienki z tyłu to jest powrót do zbiornika. Jakby ktoś kiedyś na szybko potrzebował, to proszę bardzo, jest opisane. Ok, także wymieniamy filterek, zmieniamy tutaj te przewody na nowe. Oczywiście nowe opaski. Tutaj działamy, żeby wyjąć te całe tutaj te rurki od powrotów, to wszystko, żeby to tam od tej pompy odłączyć. Tu już zobaczcie, mam te zielone zabezpieczenia wyciągnięte. Praktycznie to jest tylko tutaj, o, tak wsunięte. Ciężko się to robi z telefonem. O, jest wsunięte i w taki sposób to jest zabezpieczone. Delikatnie, delikatnie to wyciągamy i prawdopodobnie teraz tylko wystarczy to podnieść do góry. Ok, dwa mam wyciągnięte, za chwilę tam trzeci wyciągnę. Postaram się to tutaj jakoś lekko wyciągnąć, tylko po to, żeby zobaczyć, o co tu kaman z tym połączeniem. Czemu to tutaj popuszcza? Bo to jest główna przyczyna tego opóźnionego odpalania. Przecież on potrafi z pół obrotu zapalić. Dobra, działam. Prawdopodobnie czeka mnie też właśnie zdjęcie tych węży, znowu spuszczenie płynu z układu chłodzenia. Bo jakoś dojścia na razie tutaj jakiegoś sensownego nie widzę. No i chwilę później sytuacja wygląda w następujący sposób. Zobaczcie. Tutaj ta rurka wylądowała tutaj. Ten przewód stąd. Gdzie wylądował? Ano tutaj. A ten przewód jest tutaj. Wszystko zdjęte. Tutaj nawet ten plastikowe prowadzenie tych przewodów też zdjęte wcześniej właśnie. Wyciągnąłem ile? Zaraz wam pokażę. Litr, jakieś 2 litry płynu odciągnąłem po prostu tutaj strzykawką. Tutaj z taką przedłużką jeszcze, żeby tutaj przez zbiorniczek, o zobaczcie, mamy zbiorniczek, mamy tam otwór i tam możemy przez ten otwór wejść w wąż. Także w głąb tam wchodzimy i praktycznie później tutaj jak to rozpinamy, mało co nam nakapie. I co ciekawego, nic tu nie trzeba naprawiać, nic tu nie trzeba robić. Zobaczcie, Tak jak w końcu miałem możliwość dojścia do tego przewodu, który idzie od tej pompy, zobaczcie. Jest przewód, jest wszystko ok. Z tym przewodem jest wszystko ok. Wiecie co było? Ja go normalnie tylko tak palcami sobie tak o wyciągnąłem. On nie był do końca założony, on nie był zabezpieczony, on po prostu tak luźno sobie na tym pracował. I teraz automatycznie, jak ja tutaj ruszałem, tutaj na tych o-ringach to puszczało. I to jeździło. To jeździło. I to tylko miało problem z odpalaniem. Nic więcej. Takie cuda. Ktoś tutaj kiedyś coś grzebał, nie zapiął tego do końca. No i było jak było. Dobra, pany. Tutaj z powrotem zakładam te zielone zabezpieczenia, bo nie ma sensu tu grzebać. I biorę się za wymianę filtra. Tego to się nie spodziewałem. A co się człowiek nabrudził? To się nabrudził. Takie rzeczy. I teraz wiadomo skąd i czemu on tyle palił. Jak większość bokiem szła. Tak, tak. I weź tu powiedz, że ja tu nie mam grzebać. Weź jeden z drugim, powiedzcie mi, że ja tu nie mam grzebać. Jak za każdym razem wszędzie gdzieś coś znajduję. Mam już trzeci miesiąc pracy nad Tranzolem. I jak widzicie, ciągle jeszcze jakieś kwiatki wychodzą. A teraz pokażę wam coś. Pokażę wam coś, co myślałem, że jest jakimś zanieczyszczeniem, a w rzeczywistości to nie zanieczyszczenie. Widzicie? Tutaj od dołu jest taki pręcik. Myślałem, że to jakieś zanieczyszczenie, a to prawdopodobnie jest jakaś masa od filtra, bo on tutaj podłączony. Także zalewamy filtr i montujemy. Wszystko ogarnięte. Przewody nowe założone, opaski również. Tutaj samozaciskowe, takie sprężynujące. Tutaj ślimakowe. Co prawda tutaj by była lepsza taka samozaciskowa, no ale niestety przez to, że tu jest średnica 12 mm, a wąż jest dziesiątka, to tutaj taka opaska mi już nie pasuje. Tu oczywiście jest na dole średnica wyjścia z tej obudowy filtra 10. No i wąż super sobie tutaj wszedł. Opaska przypasowała. No a tutaj przez tą różnicę tych 2 mm niestety się nie udało. I temu też cały tutaj zestaw. Ok. Przewody zamontowane, wszystko wyczyszczone. Także teraz zalewam filtr i potem kwestia odpowietrzenia. Co ciekawe, do odpowietrzenia chciałem zdjąć tutaj ten przewód,
Powrót do zbiornika, tak? Chciałem go zdjąć, ale jak go zdjąć, skoro to ten przycisk jest tutaj od dołu, gdzie mamy tutaj, o, zobaczcie, obudowę. I jak to tam wcisnąć, i jak to włożyć, jak to zrobić, ja nie wiem. Nie mam żadnych takich przyrządów, żeby to tam jakoś wcisnąć. No naprawdę pogięło ich. Jakaś złączka kątowa uniwersalna, no i w tym przypadku wyszło jak wyszło. A przewodu jakoś tutaj nie możemy w żadnym kierunku przekręcić, bo trzyma się tutaj u góry w tych wszystkich prowadzeniach i nawet próbowałem, nie starczy tych przewodów, żeby to tak zgiąć. Dobra. Tutaj cały czas jeszcze coś kapie, także zalewam filtr i składam.
Co jak co, pany, ale teraz po tej całej akcji, po zalaniu filtra, aż tam pod tą uszczelkę u góry, założeniu, dosłownie 3 obroty wałem i chodził. Mimo to, że miałem ten układ tam paliwowy rozpięte, te powroty rozpięte, działa. Ciekawe, czy on czasem mi w drodze gdzieś nie stanie. Jak na razie, jakieś dobre 2 minuty sobie już tutaj chodzi. Działa. Resztę z tej piątki, z której zalewałem filtr, wlałem do zbiornika. Życ gaz, także spokojnie dojedziemy do stacji. No i co? Teraz nie pozostało nic innego, jak zostawić go do jutra i zobaczyć z rana, jak on będzie palił. Tak, tak, pany. Taka wielka naprawa. Myślałem, że będę tam uszczelki wymieniał, że będę coś przerabiał, kombinował, a tam wystarczyło tylko tą całą złączkę porządnie zapiąć. Czemu ona się nie rozpięła totalnie? Zaraz wam pokażę. Tak to wymyślone, że to po prostu wąż od chłodnicy trzymał. Ale dobra, gasimy i zaraz wam to pokażę.
No i co, pany, na bogato. Ładnie się prezentuje i mam nadzieję, że też tak ładnie będzie swoje zadanie spełniał. Dobra, tu muszę jeszcze jedną nakrętkę przykręcić, bo tutaj jakąś
syrenkę od alarmu wyrzuciłem i tak było odłączone i tak, o, swoją drogą zobaczcie.
O, to będę cień robił, no okej. Dobra, zobaczcie, co było w filtrze. Jeszcze go nie rozcinałem, a już taki urobek. Tak, tak, pany. Taki syf był w filtrze. Zresztą, co się dziwić. Jak wrócicie tam kilka odcinków do tyłu, to zobaczycie, jak wyglądało w zbiorniku. Tam nie było nic lepiej. Dobra, tak wyglądało w filtrze. Swoją drogą zrobię odcinek, jak go rozcinam. Sam jestem ciekaw, jak on jest tutaj zbudowany. Mamy tu tylko jeden Otwór, tak, tutaj uszczelka. A jak to działa? Nie mam pojęcia. Muszę się dowiedzieć, o co tu chodzi. Czemu, jak ostatnio chciałem spuścić wodę, jak to odkręciłem, to zapowietrzyłem układ. A woda ani ropa stąd nie wyleciała. Dopiero po uruchomieniu silnika i zrobieniu tego jeszcze raz, wtedy poleciała ropa, no i wtedy silnik zgasł. I wtedy 2 godziny roboty, kombinowania, odpowietrzania. Okej, dobra. To tym filtrem później się zajmiemy. A tu taka zagwozdka. Właśnie o to chodzi. Jak to tu kurde działa, jak to tu jest połączone, że to działa, jak to działa. Dziwne te rzeczy. Dobra, nie wszystko trzeba wiedzieć. Rozetniemy, zobaczymy. Aha, chciałem wam pokazać, jak wygląda ten przewód. Zobaczcie. Muszę najpierw spojrzeć sam, gdzie to tu jest. Gdzie jest ten powrotek? O, tu jest powrót. Będzie to widać, czy nie będzie widać? W każdym razie tu jest powrót i tu od razu biegnie wąż. I ten powrót nie jest w stanie się bardziej wysunąć, bo ten wąż tutaj przeszkadza. Tak. I to było tak dosłownie na skraju tej pierwszej uszczelki. Uszczelnia, nie uszczelnia. I tak jak tutaj ruszałem, to tam sobie popuszczało. Podejrzewam, że teraz tutaj przód silnika już będzie suchy. Nic tu nie będzie kapać. Takie rzeczy. Jeszcze za jakiś czas zmienię tutaj tą uszczelkę pokrywy i mam nadzieję, że chociaż trochę tych wycieków będzie mniej. Bo jak widzicie, non stop z taką matą pod silnikiem. Dobra. Zbieram ten bałagan. Jeszcze jutro tutaj sprawdzę z rana, jak on pali. No i nagram wam filmik. Zobaczymy, co z tego wyszło. Czy on będzie dalej palił z półobrotu, czy nie. W tej chwili, jak próbowałem go jeszcze odpalić, odpalał dosłownie na widok kluczyka. Także zobaczymy.
Tutaj mamy instrukcję obrazkową. Pozycja trzecia. Pozycja czwarta. Tak. Mamy taką instrukcję. A tu mamy taką instrukcję. Wszystko fajnie, pięknie. Jeżeli mamy, tak jak ja, oryginalny filtr. Żeby wyciągnąć ten filtr, zobaczcie, mamy tutaj kłódkę otwartą, tutaj zamkniętą. Tutaj jest zamknięta, tu otwarta. Żeby wyciągnąć filtr, przekręcamy tą obudowę, tak żeby ta kłódka pokryła się z tą kłódką tutaj i wyciągamy w dół. Zakładamy w ten sam sposób.
A tutaj? Tutaj żadnych kłódek nie mamy. Nic nie mamy. Mamy tylko tutaj jeden taki wypust i drugi. Tak? Widzicie te dwa wypusty? Widzicie. Dobra. To teraz tak, żeby założyć filtr, musicie zrobić tak. Ten jeden wypust znajduje się mniej więcej w tym położeniu, a ten drugi gdzieś, a te dwa gdzieś tutaj. Czyli tak jakby to odpowiada otwarciu i zamknięciu kłódki, tak? Także jeżeli chodzi o tamten filtr, to tym jednym wypustem ustawiamy na otwartą kłódkę, wciskamy do góry, obracamy i jest gitara. Tak, tak. Tak to jest. Tego wam nikt nie powie. Musiałem sam to przetestować. Dobra. Teraz mogę już zamknąć maskę. Widzimy się jutro, jak będziemy palić go całkowicie z rana.
Miało być następnego dnia rano, no ale jak widzicie, niestety się nie udało. Ale tak czy siak, jest to pierwsze uruchomienie od wczoraj, także chwila prawdy. Zobaczymy, jak on pali. No, szału nie było, ale w miarę szybko odpalił. Na pewno lepiej niż to było wczoraj. No dobra, odpala. Także przestawiamy mądziaka, jedziemy się przejechać i zobaczymy, co żeśmy tutaj narobili. Mam nadzieję, że po drodze nigdzie nie stanę. Okej, dobra. Żeby nie przedłużać, ogarnęliśmy filtr. Przy okazji nieszczelność w układzie dolotowym. Co ja mówię, dolotowym, kurde, układzie paliwowym. I teraz mam nadzieję, że jak to już tam całkowicie się opróżni, ten cały układ z tego niepotrzebnego powietrza, że będzie on ładnie palił, że będzie nawet palił lepiej niż teraz, bo wiem, że potrafi. Okej, dobra. Także co? Ja się na dzisiaj z wami żegnam. Idę dalej tam malować, bo jak widzicie, wszystko tam jest w tej chwili w podkładzie. I działam dalej. Także co? Do następnego i nara. Mamy kolejny dzień i znowu sprawdzimy, jak Tranzol pali z rana. Zobaczcie. Tak, tak, taka wilgoć jest w powietrzu. Nawet malować się nie da. Taka wilgoć. Także co robię? Działam sobie z taką dodatkową skrzynką Bezpieczników i przekaźników. Kupiłem sobie taką skrzyneczkę. Co prawda mogłem na nią poczekać 2 tygodnie i zapłacić o połowę mniej, no ale wolałem mieć na zaraz, teraz już, czyli jutro. No i kupiłem ją za 120 zł. Mogło być 60. No ale co? Co mam, to mam. I teraz składam. Składam sobie kabelki. W międzyczasie, jak pogoda dopisuje, maluję. No i sprawdzam też, jak Tranzol pali z rana. Także co? Mamy taką godzinę. Już nie takie całkiem rano. I zobaczymy. Kontrolki, wszystko pogasło. Luz. I jedziemy. Haha, pany, coraz lepiej. A powiem wam szczerze, że jeszcze nim nie jechałem. Jeszcze nim nie jechałem. Odkąd wymieniłem ten filtr, to tylko widzicie z rana na chwilkę odpalony i zgaszony. I po cały czas tutaj się coś dzieje, tak? Dzisiaj walczę ze skrzynką, za chwilę będę ją tam montował. Będę ją tam montował, bo mam zamiar w końcu dokończyć akcję z tym włącznikiem. Ten włącznik, który ma posłużyć tutaj do tych halogenów. Do tych halogenów, które będą oświetlały najazd. Dobra. Także dobra, mamy 2 razy i za każdym razem coraz lepiej. Także tym razem to już naprawdę koniec akcji z filtrem. Mam nadzieję, że ten temat został zakończony raz na zawsze. Może nie na zawsze. Za jakiś rok go z powrotem wymienimy. No ale dobra, na rok mamy spokój. Także teraz to już naprawdę będzie koniec. Koniec tego odcinka. Także nara, a ja idę działać. Trzymajcie się. Pa.